Szanowne Panie, z okazji Dnia Kobiet pragnę złożyć Wam wszystkim serdeczne życzenia. Wasza siła, determinacja i sprawczość są niezwykle inspirujące. Wasz głos ma ogromne znaczenie, a wasze decyzje wpływają na bieg wielu wydarzeń. Dziękuję za wasze codzienne wysiłki, które kształtują nasze społeczeństwo i tworzą lepsze jutro. Niech każdy dzień będzie dla was pełen sukcesów i radości. Wierzę w wasze niezwykłe zdolności i wiem, że razem możemy osiągnąć wiele. Chciałbym też pogratulować wszystkim kobietom, które podjęły wyzwanie startu w wyborach samorządowych. Dziękuję, że macie odwagę walczyć o lepszą przyszłość naszej społeczności. Przypomnę, że jesteśmy jedynym komitetem wyborczym w naszej gminie, w którym jest aż szesnaście kobiet. Kobiety górą! Życzę szczęśliwego Dnia Kobiet!